Ej, no kto
Cześć, z tej strony darktrooper.pl, a to jest kolejny odcinek z Amonga i witamy się po kolei i typuję Agusia. Agusia. O, dobra. <laughs> Cyrkonia. Dexis.
Dzień dobry.
Fuerek.
Jestem.
Kwiatek.
Witam.
Patka.
Dzień dobry.
Wilczek.
Dzień dobry wieczór.
I nie mogę się doczytać. Kiwi, o. No i Dawid.
Konnichiwa.
Dobrze.
Lepsze niż poprzedni.
Nie, bo mam nakładkę z Discorda i się z napisami pokrywa.
Ohio gołodarku.
Dobra. I się wyciszamy, tak?
Powodzenia.
Okej. No i się wyciszyliśmy. O kurczę, ale powoli się idzie. Strasznie powoli. A co taki Kiwi tak stoi i się nie rusza się? Ale straszliwie powoli. Zbyt wolno to O nie. Nie, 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 nie. Mam nadzieję, że Dawid nie zabije. I gdzie to? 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 Nie, nie to. To. Tak. Okej. I teraz idziemy na dół. O nie. Ruszofy. O.
Odciszcie się, jeśli ktoś zapomniał.
Fajnie, że ja mam baga, nie mogę w ogóle tej temperatury zrobić przy lawie. Dobra, gdzie było ciało?
Może najpierw gdzie byliśmy?
Inne procedury są tutaj. Kiwi,
Albo... No, na przykład.
I am on między tunelami dwoma.
Specimen.
Fojrek. Fojrek.
Że gdzie byłem, tak?
Tak.
Okej. Byłem w okolicach tego Weapons. No mówię zawsze Weapons.
Dobra, never mind. Wilczeł.
Specimen.
Mebel.
W labie.
Palisz się, Flawie?
No.
Dobra.
Ja tam byłem przy lawie i nie widziałem cię.
Dark.
Ja jestem od prawej strony w wejściu do tego specimena, tak?
Skanowałam.
I razem ze mną jest Ruszofy.
Dexis.
Ruszofy Texas.
Ja cię widziałem? Aha, może byłeś. Ja właśnie wychodziłem z górnej dekontaminacji.
Ale stałeś przy drzwiach, jakbyś tam chciał tam wejść.
No bo tam ktoś właśnie wychodził nim.
Ja powiem później.
Mhm.
Nad komunikacją.
Cyłkonia. Davidos.
Przy lawie. Chciałem zrobić taska, ale mi się zbagował.
Oj.
A Pacia nie żyje.
Very interesting because the dead body is in electric.
Mhm.
Okej.
Okolice,
On to nie
Ja chcę tylko jedno powiedzieć.
Fojrek mówi okolice weaponsów.
Fejrak na początku... Czekaj, ja chcę tylko coś powiedzieć.
Albo Darku.
Fejrak na początku tak dziwnie się kręcił od kluczyka do tego statka.
Czy Boże, Dawid.
Ale to?
Jak to mi Fejrak.
Nie, bo mi palec zjechał z tego.
Zaraz sprawdzimy, czy
Z tak jakby joysticka.
No i nie wiadomo.
to głosowanie jest jedną wielką zagadką.
Pierwsza ofiara. Nie wiem. No pierwszy kill to chyba skip, nie?
Z drugiej strony mamy jedno tylko ciało zabite.
A, skip.
No, skip na razie, nie ma podejrzeń.
Bo za bardzo nie ma. O, a jednak były.
Aha.
O.
Jednak ktoś miał.
Ciekawe.
No.
No.
Teraz się wypowiecie. Ale nie.
Co
Dobra, wyciszam.
Dobra, wyciszanko.
to?
Tak.
Cisza.
Nie te.
Dobra. Boże, mam nadzieję, że nie będę następną ofiarą. W końcu nie naprawili tych, ale no. Elektryka. Więc trochę słabo. Słabiutko. Jezu, ale wolno się tu biega. Mam nadzieję, że nie słychać niczego w tle. Spoko. Żółty. Okej. No, kurde. Zaciąłem się na bałwanie. Nie, Dawid, błagam cię, nie zabijaj mnie. Uf, o nie. Źle. Tu, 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 tu i tu. Dobrze. A, jeszcze na dole jest coś w weaponsach. Brązowy, zobaczmy. Cyrkonia, dobrze. Już się bałem, że tutaj trupa zastanę, ale na szczęście nie. A, tutaj są weapons, dobra. I ostatni. Dobrze. Okej. Tutaj... O.
Boże, ostatni przycisk do Simona, no.
Dobra. Przepraszam.
O nie.
Przepraszam. Dobra, Kiwi, gdzie byłaś?
Byłam z Dexisem przy Simonie.
Tak.
Ferek.
Byłem obok tego, między office'em a tam, gdzie jest ten przesuwak w górę, dół i biłem się z Darkiem tam.
Dark, potwierdzasz?
A powtórz jeszcze raz, gdzie?
Między office'em, Weapons i chyba, no, tam gdzie się gada.
A no. No tak, bo z weaponsów wychodziłem. Tak.
Wilku 997.
Tak jakby.
Laboratorium.
To jest
Wilczek,
A co ty
latarnik.
where are you?
Laboratorium.
Wilczek, gdzie byłeś?
Mówię laboratorium, duchem.
Laboratorium, dobra. Mebel.
Myślałem, jak się wyrzuca śmieci obok Boiler Room.
Dobra, Dexis. Alexis to był, w sumie to już nie pamiętam.
Simon.
Simon. Milex.
Spaceman Room. Simon.
Kwiatek.
Czekaj, rozpoznaję teren. Od dołu próbowałem wejść do elektryka.
Cyrkonia.
Od dołu próbowałeś wejść do elektryka, okej. Ciało było w elektryku.
Korytarzem. Korytarzem.
Dobrze, ciało było w elektryku. Jakieś podejrzenia macie?
Nie.
Nie pamiętam niczyich pozycji poza Kiwi.
W elektryku.
Ja mam
A przecież wcześniej
W
podejrzenie.
Cyrkonia naprawiła prąd.
elektryku.
Moje podejrzenia to mebel, gdyż iż ponieważ jak wchodziłem do laboratorium, to mebel szedł w tamtą stronę.
Mhm.
Przedtem, zanim światło zgasło.
Co?
Mhm, okej.
Chwileczkę. Dawid, ty szedłeś od zewnętrznej strony elektryku czy korytarzem?
Ale nie szłem do...
Ja szłem od strony storage'a do tamtego.
Dobra.
Nie wiem, no, w sumie to możemy to łatwo wygrać na taski.
Jak mnie wywalicie?
Po co?
Oczywiście, jeśli je zdążymy zrobić.
Dark Trooper, głosuj.
Dobra.
Aha. W sumie to łatwo wygramy to.
Okej.
Pięknie.
Łatwo wygramy to na taski, ale okej. Bo chyba ile tasków zostało?
Duchy też róbcie, jeśli nie byli.
Połowa, niecała.
A, połowa jeszcze.
Ja mam trzy.
No, mi 4.
Boż i prąd nadal nie działa.
Chociaż w sumie nie wygramy tego na taski, bo mi się jeden task zbagował.
Mhm.
No.
Nie, jakby nie załącza mi się.
No to fajnie. Subcio.
A, to super.
Bosko. No bosko.
Fajnie wiedzieć.
Dobra, a wyciszamy się.
A.
<laughs> Zapomniałem. Już tak o nie, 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 nie. Tutaj nie. Tutaj sobie wyjdziemy. O nie.
Mam nadzieję, że Wilczuk mnie nie zabije. Byłoby to bardzo... O nie, fuerek wywaliło. Szkoda. Może jest szansa, że nie był impostorem. No nie. No nie. Dlaczego? Zabił mnie. <laughs> I się pomyliłem jeszcze. Cholewka. Jakbym wiedział, że to on, no to... Ajajajajaj. Do kita. O, znaleźli mnie.
Gdzie było? Albo...
Jest teoria, że zdążymy.
Okej.
Forka wywaliło, szkoda.
A nie, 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 nie.
Tak, wywaliło mnie. Żegnam z zaświatów. Pa, pa.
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 Kim byłeś? Kim byłeś?
Pa, mój kuzynie.
Gdy forka wywaliło, to mi akurat dekontaminacja się popsuła. Kliknąłem, żeby mi się otworzyły drzwi, mi się nie otworzyła, zmarnowałem tego.
Inna metoda.
Przejść nie mogłem.
Kiwi, where are you?
Przy elektryku.
Wilczek.
Mijałem się z Dawidem pod storage'em.
Tak.
Dexis.
I też widziałem kiwi.
O dwa drzewko.
Widziałem też kiwi przy elektryku. Dokładnie w kamerach.
No, zobaczyłam tam.
Dexis, gdzie ty?
Lubię starkować.
O dwa drzewko.
No dobra, gdzie było ciało teraz?
Dexis, coś ty mówiłeś o parowni dekontaminacji.
No mi się nie chciała otworzyć. Tak, nie chciała mi się otworzyć.
Też tak miałam.
Górna czy dolna?
Dolne.
Bardzo ciekawe, bo ciało jest w Spicemanie.
Aha, super.
How could you?
A kiedy się mijałeś, Wilczek, z Dawidem?
No przed chwilą zauważyłem.
Teraz!
Ale on był przedtem ze mną.
Dobra, no to Kiwi ja wiem, że wtedy nie zabiła, więc to jest self-report, jeśli mi nie ufacie.
On był przedtem ze mną.
Kiwi mówiła, że z nią robiłem reaktor.
A ja przedtem byłam, Dawid był ze mną przedtem.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo. Ech. Ech, czyli co?
Takie powinno być ono. O.
Ajajaj, ale spierdasili. Aj, ale może już jest szansa, że wygramy na taski. Ogólnie zachęcam do zostawienia lajka, komentarza, może suba, jak się wam spodoba, jakbyście chcieli więcej. Suba z dzwoneczkiem najlepiej. <laughs> No to tak fajnie, tak. Fajnie motywuje. Jeszcze zapraszam też na moją serię z South Parka. A po co ja tu lecę w ogóle? <laughs> Jak ja nie mam alarmu. Bo zacząłem serię z South Parka i jest tak trochę słabiej oglądana niż myślałem. Chociaż no. No, ale no. <laughs> Taka autoreklama. O, coś się dzieje.
No.
Została nas trójka. Nie, to jest czwórka, dobra.
Czwórka.
Ja mówię, że to Mile. Nie wiem, ale mi się wydaje, że to jest kwiatek, bo on nawet do reaktora nie podbiegł.
Dlaczego uważasz, że to ja? Zrobiłem od razu z tego skrzyneczkę w Spicemanie.
Nie było cię przy reaktorze.
Przestań mi spamować. Zrobiłem od razu skrzyneczkę w Spicemanie, szedłem od strony górnej, czyli laba.
Nie no.
Ale oczywiście, jeżeli chcecie mieć błędne głosowanie, róbcie co chce ta.
No dlaczego głosujesz gdzie indziej, co? Hm?
No to ja zagłosowałem.
Zagłosowałem na siebie.
Ja dałem na skipa. No nie wiem, takie cipy te.
No to jest Wilczek.
Ale spierdasili. Ajajajajaj. Dobra, obserwujemy. O nie, Kiwi za wilczkiem. I co, prąd padł? Chyba tak. Tak, prąd padł. Gdzie? A tu Kiwi, tu jest Dawid, okej. Skurczybyk poszedł do elektryka. A Kiwi sobie biega w kółko. Aha. Nie no, spoko. Ciekawe. O.
To było Wilczek. Dobra.
Słabo.
Dziękuję.
Słabiutko.
Nie no.
A czego wy ode mnie chcicie? Jestem tylko kobietą.
Ale podejrzenie były
Ajajaj.
Dobra,
właśnie.
Jadek, czemu ja mam takiego
Darku, ile jest minut do
Jeszcze dawaj.
pecha, że ja zawsze jestem blisko ciała, albo byłem blisko
Jeszcze jedną rundkę.
Mówiłem,
ciała?
Byliście.
jeżeli chcecie mieć błędne głosowanie.
Jeszcze jedną rundkę.
Kurde. Kurde, trochę cipy te podejrzenia były. No ale okej.
Ale nie, najlepsze podejrzenie Kiwi. No ogólnie to jest, według mnie jest Wilczek, bo się nie odzywa. Kilka minut wcześniej. No nie odzywajmy się, jak gramy, tylko na głosowanie.
<laughs> Naprawdę?
Wilczek... Tak. Cyrkonia, Dark Mebel i Wilczek są u mnie łysi.
Patka ma trzy
Ja nie jestem. A
Wszyscy u mnie są łysi, nie?
bezpieczniki.
u mnie wszyscy też są, oprócz Kiwi.
Mebel wywaliło, bo nawet była goła.
A Patki nie ma u mnie.
A. Opadki nie ma.
Patrz, nie ma.
No właśnie, mnie tak nie ma.
Gdzie ona jest?
Tak.
Pacia autentycznie, gdzie jesteś?
Chyba ona ma ze dwóch.
Chyba ma ze dwóch, no.
Będę furasem.
No.
Ale nie ma jak to Kiwi wiedziała, że ja nie zabiłem. Wiedziała, że ja nie byłem, to i tak na mnie wygłosowała.
Dobra, Patka jest, bo...
Znaki zapytania.
Właśnie.
Widać właśnie.
Znaki zapytania są.
No jeszcze jedna osoba. A nie, bo nie ma Kto ma hosta?
Kiwi wiedziała, że
U mnie Patka ma znaki zapytania.
Grajcie.
Patka, odcisz się.
Kto ma hosta?
Nie wiem.
Ej, zapomniałam się odciszyć, nie? No bo czekajcie, ja wejdę jeszcze raz.
Dobra.
<laughs> No to
Ej, ale ja mam pytanie teraz, kto ma hosta?
Mi.
Okej.
No to mi.
Kiwi?
I nie oddam.
<laughs> Się można było tego spodziewać.
Mhm. O.
Znaki zapytania.
To nadal ma znaki zapytania, a to
Dobra, dawaj, startuj. No. Wiemy, że to
Dobra, mimo tego rozpocznijmy to.
No, to dawaj.
Dawaj to.
Kiwi, odpalaj.
Startuj.
Tak.
Kiwi, odpalaj.
Kiwi, startuj to.
Zacznijmy zabawę wchowanego.
No, halo.
Kiwi.
Kiwi.
No.
Bo zaraz zacznę mówić do ciebie po imieniu i nazwisku.
Nie mów, a tylko się odważ, a coś ci zrobię i cię znajdę.
W ten moment tylko jej kwiatek znamy, jej imię i nazwisko.
Tak, znamy jej
Wiem, że mi się nadal nie zmieniło.
Wyciszamy. Wyciszyliśmy się. Wiecie, co jest złe? Ja nie znam tej mapy. Nie wiem, skąd prowadzą te. No. No te. No, jak to się <laughs> nazywa? Włazy. O, włazy. Właśnie. Wentyle, nie wiem, gdzie prowadzą, skąd dokąd i trochę słabo, żeby zobaczyć, które jest które. No naprawdę. Naprawdę. Jako pierwszego mnie kwiatek. Ja pierniczę. Dlaczego? A gdzie jest ochrona? Ochrona Jupitera, Youtubera. Przecież ja tu kameruję, a tu... <laughs> Do kita.
No.
Znalazłem ciało Darka, a Mebel była ze mną w rakiecie, tylko nie wiem, od której strony ona szła. Mebel chyba szła właśnie od prawej.
Pytanie, czy mi nie przysługuje jakiś taki, żeby mnie nie
Mebel, potwierdzasz?
Nie.
zabijać tak szybko?
Nie.
Bo nagrywam?
Jesteś człowiekiem. Nie.
Jestem kameramenem?
Ale jesteś człowiekiem. Nie.
Ale to jest bez sensu.
<laughs>
Mebel, odcisz się.
Kto ginie, ten umrze.
Ale ja nie byłam nawet w labie, ja byłam...
A kto umarł, ten nie żyje.
Byłaś ze mną w rakiecie.
Kto umrze, to umrze i trudno.
No.
Byłaś ze mną w rakiecie.
Dokładnie.
No byłam, ale wcześniej byłam w storage'u, nie byłam w labie.
Zdążyłabyś wszystko to zrobić?
A nie byłaś przy elektryku? Mebel, nie byłaś przy elektryku?
Ciało jest w laboratorium, tam gdzie się te linki.
A storage jest przy elektryku.
A, faktycznie, dobra.
Mi się wydaje, że to mebel, ale nie wiem, ktoś jeszcze mógł przechodzić.
To nie ja, no weźcie.
Albo self-report.
<laughs> Ja nie chcę zostać znowu wywalona.
Może być self-report.
Też mogło być.
Mebel widziała, jak ten robiłem, znaczy nie może potwierdzić, że robiłem, ale widziała, że tam stałem.
Tak, stałeś tam dokładnie.
I wyszedłem i znalazłem ciało Darka. A miałem do zrobienia rzeczy, temperaturę.
Kiwi, a tylko się waż.
Of course not of you.
Na kogo wydajecie? Na skipa?
Nie.
A bo ja wiem.
O nie.
Aha. Smuteczek, bo żadne z nich nie jest. I to jest złe. Okej, robimy resztę tasków. Bo pozbawili mnie niestety takiego... Gdzie to jest? Tu. Grania. No fajnie jest, jak się żyje trochę, no. Trochę fajniej. Można sobie pooskarżać innych i w ogóle <laughs> pograć jakoś fajnie. Na następny raz chyba będę musiał jakąś muzyczkę włączyć. Chyba że w postprodukcji zrobię. Czy jak to tam się nazywa? <laughs> Najzwyklejszą w świecie YouTube'ową wrzucę. W sumie to może być dobre. I od razu zapowiadam już tutaj, bo nie będę robić specjalnego filmu raczej. W niedzielę tak mniej więcej o 20 będzie live. I live będzie... Zobaczymy jeszcze z czego. Może z Amonga, może z tego... Jezu, co tu się robi? A, to się robi. Z Minecrafta może będzie? Jeszcze jak będę tam dokończać swój taki domek, co już na live robiłem, zaczynałem go budować. Nordycki domek. Taki w miarę prosty. Na survivalu. I to będzie na Twitchu. Jeszcze się zastanawiam, czy by nie zrobić w sumie w sobotę. Nie wiem, czy to puszczę chyba na sobotę to puszczę. Tak wcześniej, więc jakby co to... Jeśli puszczę to w sobotę, to dzisiaj będzie live prawdopodobnie. Najpierw z Brawlhalli, z turnieju, a potem zobaczymy.
How?
Udało nam się wymigać.
Musiałam jeszcze szybko Dawida zabić, bo wydało się, że ja zabiłam Dexisa tam.
No i co? I w końcu, kurczę, cyrkonia jednak, nie?
No.
Jeszcze jeden meczyk. Bo ja się nie czuję z tym dobrze, że przez cały dzień ani razu nie
No już.
Czekajcie, czekajcie, bo tu odcinek trzeba skończyć, co nie?
byłem impostorem.
No.
Jeszcze nie.
No, no to dogramy drugi, spokojnie.
Ja chcę na odcinku.
Polecimy jeszcze jeden krótki. Po prostu. No. No, także dzięki, że byliście.
Oj, tak, tak.
Trzymajcie się, na razie.
Jaki ten zachłanny tej sławy jest.
Łapki w górę, subskrypcja na kanale, do widzenia.
Pożegnajcie się.
Czy
Do widzenia, buźka.
Wpadajcie na Twitcha.